Cześć. Powiem szczerze, że żałuję, że kurde przestali to sprzedawać w Europie i produkować.
Cześć, witam. No.
Jak Boga kocham, no kurde, takiego sprzętu brakuje na rynku w ogóle.
Coś pięknie. Brakuje, no.
F J R-a i coś takiego to powinno być, kurczę.
Krążowników nie ma, nie?
Szybki turystyk i na wałku przede wszystkim, bo dla mnie akurat jak gdyby tu jest cały clue tematu, ale zawsze kurde G T R to był jakoś taki, miałem słabość do tego sprzętu.
Tak, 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 tak. Mhm.
Nigdy nie miałem, ale powiem szczerze, że...
Polecam, polecam, warto.
Mm.
<laughs>
Przepraszam, tu właściciel?
Tak.
A, mogę filmować? Nie ma problemu, bo wolę się zapytać jednak, bo kurde...
Ja się odsunę, bo ja to nie fotogeniczny jestem.
Ale tylko mam pytanie, bo kurde... To malowanie kasku bym powiedział tak, że ten kask to już widziałem, tylko że przy innym motocyklu i nie wiem, czy mam my... Coś takiego.
Czarnej, tak. Pan chyba nagrywał też. Ale to było ile lat? Dwa lata temu.
No trzy. Bo akurat zdjęcie tam pyknąłem i akurat właśnie to takie charakterystyczne.
Tak, bo widzieliśmy ten filmik na YouTubie chyba było.
Też, też tam właśnie, ale nie wiem, czy właśnie to wrzuciłem, bo to dużo rzeczy tak robi się jak gdyby też do szuflady. Ale kurde, jednak dobrze skojarzyłem gdzieś właśnie ten, ten kask.
Ale pan ma pamięć, no
Ale nie, no bo charakterystyczny jest.
naprawdę, to było tyle lat temu.
Także dobrze pamiętałem, że kurde ten kask już gdzieś w kadrze widziałem na innym motocyklu. Teraz się dowiedziałem, że jednak rzeczywiście motocykl inny, ale kask i właściciel ten sam. Spotkaliśmy przypadkowo osoby, które oglądają. Dla mnie miło, że ktoś ogląda, kurde, te wypociny, które robią. Także dziękuję chłopakom, no i fana K T M a też. Chłopaków też pozdrawiamy. Cześć, trzymajcie się. Pozdrowienia dla komendanta głównego polskiej policji.
W tej chwili nad Częstochową wyszło słońce. No i powiem szczerze, że ten lakier i to malowanie robi wrażenie. Pięknie to wygląda. Wiadomo, rzecz gustu, ale nawet nie chodzi o to, że barwy narodowe, ale jest naprawdę niesamowicie dopieszczony motocykl. Przełączniki, no można powiedzieć prawie jak nowe. A tu szczęśliwy właściciel tego sprzętu. Naprawdę bajka. Dużo, dużo różnych, kurde, sprzętów tu jest, ale muszę powiedzieć ci, że kurde masz zajebisty.
Dzięki bardzo, dzięki.
Nie zabrzmiało to kulturalnie, szczególnie w tym miejscu, ale no robi wrażenie, robi wrażenie. Szerokości. Wody nieżałowane.